Hello, hello, witam Was po świętach. To ja, kucharz Borys, pierwszy kucharz Borów Tucholskich. Witam Was w pierwszym e, spotkaniu po świętach międzysylwestrowym. Dzisiaj robimy, słuchajcie, moją gąskę, zaraz zobaczycie. Opanowujemy nowy przepis, przepis na e, gąskę z kasz różnych, z dodatkami typowymi z Boru, więc zapraszam Was dzisiaj na mały kurs, a więcej kursów na temat gęsi oraz borowiackiej kuchni będziecie już od przyszłego roku mogli zobaczyć w naszej Akademii Kulinarnej, która powstaje właśnie przy Fundacji Borowiackie Smaki, ale o tym będzie później. Słuchajcie, bierzemy sobie gąskę, jak widzicie, gąskę mojego chowu. Wielu Was znają, nie będę lokalizować, która to była, ale na pewno była czarna, to mogę Wam powiedzieć. Jedna z czarnych to jest gąsek. Obierzemy sobie ją, słuchajcie, macerujemy sobie w pieprzu, macerujemy sobie w soli. Ja w tym wypadku wziąłem sobie sól himalajską, można wziąć sól morską, można byłoby sól borowiacką, ale nie mamy jeszcze soli borowiackiej na chwilę obecną. Macerujemy sobie, słuchajcie, ją w środku. Również zostawiamy sobie kuperek, żeby było dużo tłuszczu, bo będziemy potrzebować to wszystko do e, późniejszego gotowania, smażenia z naszą kaszą. Czyścimy sobie ją w środku, smarujemy i zostawiamy sobie ją na dwie godzinki. Słuchajcie, w międzyczasie wstawiamy sobie różne rodzaje kasz. Ja Wam zaraz pokażę, jakie kasze mam. Bierzemy, wlewamy wodę, zobaczcie, jak to pięknie, przepięknie wygląda, słuchajcie. Mamy tam w środku grzybki, mamy tam w środku czosnek i wiele, wiele innych przypraw, w tym troszeczkę soli morskiej. Gotujemy sobie, można byłoby to wszystko wymieszać i gotować w normalnym garnku, ale mamy dwudziesty pierwszy wiek, więc ugotujemy to, jak się należy. A jakie mamy składniki w środku? Słuchajcie, naszym sponsorem nie jest Lidl, ale z Lidla sobie pozwoliłem wziąć tę kaszę. Ja wiem, że to nie jest poprawne, ale, ale cóż, jedziemy, słuchajcie, z koksem. Jedziemy takie, jakie są możliwości na chwilę obecną. Te woreczki wylądowały nam tutaj. Wszystko razem się powinno nam gotować koło dwudziestu minut, piętnastu minut mi się wydaje, że wystarczy. Więc jeszcze cztery minutki, słuchajcie, i zaraz wyjmiemy to i zobaczycie, co będzie się działo dalej. Siemano, siemano. Słuchajcie, wiecie, jak to działa w telewizji, u nas jest wszystko wyliczone. Słuchajcie, przechodzimy już pomału do naszego woreczkowania. Mamy, słuchajcie, już dwadzieścia dziewięć, zaraz wybije trzydzieści i wyjmujemy. Wyjmujemy i wkładamy tutaj. Będziemy sobie mieszać, później przełożymy do kaczuszki, więc czekamy dalej. Wybiło już trzydzieści, słuchajcie, tak jak w telewizji przystało, o trzynastej trzydzieści. Wyłączamy naszą kaszę.
W międzyczasie zwróćcie uwagę, rozgrzewamy na dwieście stopni piekarniczek sobie. Mamy go pusty, przygotowany. Więc wyjmujemy teraz kaszę, przekładamy kaszę do pojemnika i bierzemy się do roboty. Zobaczcie, jak apetycznie wyglądają nasze kasze. Kasze są z różnymi dodatkami. To są kasze jęczmienne, gryczane, kasze zmiksowane. A do środka, słuchajcie, to było gotowane w bulionie, w bulionie y, oczywiście grzybowym, z czosnkiem. I to zostawiamy sobie, odczekamy później, jak kaszę wrzucimy, słuchajcie, do naszego naczynia, y, wyjmiemy, wyłowimy sobie te rzeczy i dodamy również do tego farszu. Więc do zobaczenia za chwilę. Tutaj mamy już, słuchajcie, naszą kaszę rozebraną. Z gara przerzuciliśmy, słuchajcie, już nasze grzybki. Dodajemy dodatkowo jeszcze tutaj czosneczek. Tutaj mamy takie urządzenie. Wielu z Was nie wie, do czego to służy. To jest, to jest świetna sprawa, która pięć złotych się nie sprawdza. Musicie więcej dać. Zobaczcie, tu ma takie coś, to się bierze. To trafię, o. Się rozbija, posypuje się solą i się wtedy rozciera, więc świetna sprawa, polecam. A my idziemy dalej. Nam pozostał grzybowego. Robimy sobie albo sos, albo zupę grzybową. Ja bym polecał zupę grzybową. Jest świetna sprawa, naprawdę, jak nie przes- tylko pamiętajcie, nie możecie go zbytnio przesalić. Mamy już, słuchajcie, naszą kaszę gotową, pięknie wyglądającą. Mamy przygotowaną już gęś do faszerowania. Nie wystygło to do końca, dlatego zrobimy to za pomocą łyżeczki. Zobaczymy, jak to pójdzie, więc zaraz Wam pokażę. Ładny widok, ale chcę Wam pokazać, że wszystko weszło. Tu jest pięć woreczków, słuchajcie. To jest taka gęś koło dwóch kilogramów, trzech kilogramów. pięć woreczków takich w zupełności wystarczyło, jeszcze jest miejsce. Można byłoby jeden wcisnąć na siłę, ale zostawimy sobie troszeczkę na zszycie. Ja to zrobię za pomocą wykałaczek, bo mam w miarę wolnego miejsca, to już wybór będzie zależeć od Was. Nie dodajemy, słuchajcie, żadnego tłuszczu gęsiego, niczego, dlatego że ta gęś sama z siebie tłuszczu wypuści tyle, że ten cały farsz nam powinien ładnie przesiąknąć tym całym tematem. Ja się biorę do roboty, będę go teraz zaszywać. Piekarnik mam przygotowany i na dwie, trzy i pół, cztery godziny trzeba będzie to później wrzucić do piekarnika. I zobaczymy się po tych czterech godzinach. Magia telewizji. Tak, zamkniętą gąskę, słuchajcie, najlepiej zamknąć ją w woreczku foliowym. Wkładamy do piekarnika, który mamy nagrzany do dwustu stopni. No nie dam rady sam tego zrobić, ale zaraz wam pokażę. Złoto z borów załadowaliśmy. trzy godziny, trzy i pół do czterech godzin teraz w temperaturze około dwustu stopni. I do zobaczenia. Słuchajcie, po dwóch godzinach wyjęliśmy ją sobie już z piekarnika. Sam nie wiem, co to ciekawego będzie, bo też jest dla mnie eksperyment. Zobaczymy. Podobno gęsi nie można odgrzewać, trzeba gęś zjeść, póki jest za pierwszym razem już smażona.
I nadeszła wiekopomna chwila, słuchajcie, właśnie obieramy, zobaczcie, jaka przepiękna wyszła. Czas gdzieś koło dwóch, dwóch i pół godziny. Prawdziwe borowiackie złoto, słuchajcie, prawdziwe borowiackie złoto. Na to będziemy stawiać od tego roku, od dwa tysiące dwudziestego piątego.
Check it. Check it. Check it out.